A jest Wiki!
Spierdalaj. Spierdalaj, ziomek.
Kurwa, zaraz cię napierdolę. No, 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 no. No, wypierdalać tą kamerą. Gościu zaraz kosą tu przyjdę i chuj się skończy, nie?
Bo policja... Yy...
Jeszcze, i, i chwila, scenariusz.
Gościu, czekaj.
Dlaczego was nie ma na płycie boiska? No, schowaj ten scenariusz, debilu.
I kurwa, yy, na nie interesuje, znaczy się chodzi, że yy, bo policja nas yy, w ogóle jest na stadionie i będą w ogóle yy,
Kurwa ciężko.
Ale co boicie się, że ktoś zobaczy, że wy... Że wy... Że wy ra, razem stoicie z policjantami?
Jak gościu nas, jak w szkole, no to ja będę kwadracik. Co powiesz, panie my?
No chodź, kurwa, chodź!
Dobra, żal na was pamięci.